Wiosna w pełni, temperatury rosną. To dotyczy rozmnażania na tym etapie roku. Tutaj już zasialiśmy ogromną gamę roślin odpornych na zimno, roślin, które mogą zamarzać. To są warzywa takie jak sałata, szpinak, kapusta, brokuły, cebula, cebula, dymka. To są dość odporne rośliny, ale wszystkie korzystają na tym, gdy są uprawiane w dobrych warunkach, a następnie wysadzane jako sadzonki, rozsady. Ogród jest teraz dość pełny i wszystko jest pod przykryciem, bo wciąż jest chłodno. A teraz jest okazja, żeby przejść do drugiej fazy. Wciąż jesteśmy prawie miesiąc od ostatniego terminu przymrozków, co oznacza, że tutaj wciąż może być przymrozek w nocy. Praktycznie do połowy maja, czyli około trzech tygodni, co oznacza, że to dobra okazja, żeby zacząć wysiewać rośliny wrażliwe na przymrozki. To zupełnie inna kategoria warzyw. Rzeczy takie jak kukurydza cukrowa, dynie, cukinie, ogórki, cała rodzina dyniowatych, wszystkie to bardzo, bardzo delikatne rośliny i jeden mały przymrozek i po nich. Więc tutaj używam właściwie inspektu. Wielu z Was prawdopodobnie nie miałoby na to miejsca, ale podobny pomysł. Można zapewnić trochę ciepła elektrycznego w jakimś pomieszczeniu albo wykorzystać swój dom, bo w dużej mierze chodzi o kiełkowanie, zapewnienie ciepła do kiełkowania. Mam też trochę sadzonek w oranżerii. Teraz potrzeba dość sporo miejsca. I również dobrze jest nie wysiewać zbyt wcześnie wielu z tych roślin, na przykład pomidory. Te wysiałem dopiero nieco ponad dwa tygodnie temu, dwa i pół tygodnia temu. Na początku kwietnia, co wiesz, jak na tamten czas wydaje mi się już późno, nawet jeśli robiłem to już kilka razy. Pomidory to niewielkie rośliny, ale rosną bardzo szybko. A zwłaszcza kiedy robi się cieplej, wiesz, teraz pod koniec kwietnia poziom nasłonecznienia jest naprawdę dobry, więc one nie zwlekają. To różnica dwóch tygodni w terminie siewu. Te wysiano dwudziestego marca i niedługo te będą musiały być przesadzone. Na takiej roślinie rozwija się bardzo ładna bryła korzeniowa i kończy im się miejsce w tacy modułowej. Wtedy nagle potrzebujesz więcej miejsca i może się zrobić trochę trudno znaleźć wystarczająco dużo przestrzeni. To jest powód, dla którego nie warto siać zbyt wcześnie. Mimo że to może być trudne, zwłaszcza gdy wszyscy znajomi już sieją. Nie chcesz zostać w tyle i przegapić okazji.
Ogólnie rzecz biorąc, jako zasadę powiedziałbym, nie martw się za bardzo. Często pytają mnie, czy na coś jest już za późno siać. Często nie jest, po prostu wytrwaj. Mam na myśli, że dobrym przykładem rośliny ciepłolubnej, której naprawdę nie chcesz siać zbyt wcześnie, jest ogórek. Te ogórki wysiałem dziesięć dni temu, a właściwie nawet nie, dziewięć. A jeśli nie mają ciepła do kiełkowania, to im się nie uda, po prostu będą tam leżeć i zgniwać. I denerwuje mnie, kiedy widzę, że nawet katalogi nasion czasem zalecają wysiewać je zdecydowanie za wcześnie, nawet pod koniec lutego. I to po prostu nie jest dobry pomysł. Będziesz się z tym męczył, a potem mieć dużą roślinę na długo przed czasem sadzenia na zewnątrz i musieć jakoś utrzymać ją przy życiu. A tak przy okazji, to jest melon, dlatego melon zwykle rośnie trochę wolniej niż ogórek. I dlatego jeszcze nie wykiełkowały, ale już są w drodze. Jeśli chciałbyś mieć większe rośliny, wiesz, można kupić sadzonki. I zrobiłem to trochę, żeby mieć większy wybór. I mogę Ci też pokazać, to jest roślina melona, którą kupiłem jako sadzonkę. Sadzonka z bryłą korzeniową przybyła tydzień temu, przesadziłem ją do doniczki. Przesadzanie to umieszczanie rośliny w większej doniczce z dodatkowym kompostem, aby zapewnić więcej miejsca na rozwój korzeni i części nadziemnej. I to jest prawdopodobnie około trzytygodniowa roślina melona. Ale ogólnie rzecz biorąc, większość moich melonów jest wciąż dość mała. Wiesz, nie ma pośpiechu, żeby je przyspieszać. Masz do wyboru różne możliwe terminy siewu. I dobrą zasadą może być wysiew około trzech tygodni przed ostatnimi przymrozkami, żeby mieć rozsądnej wielkości roślinę dla wielu gatunków. Pomidory potrzebują trochę więcej czasu, więc może pięć tygodni przed ostatnimi przymrozkami, może nawet sześć tygodni. Ogórki wysiewam około cztery tygodnie wcześniej. Nie ma sztywnej reguły, to tylko kilka wskazówek. A potem jest bazylia. Jeśli chodzi o kompost, którego używasz, albo sposób wysiewu, są różne opcje. Na przykład czasami używam tacki na nasiona, żeby wyhodować sadzonki, albo wysiewam bezpośrednio do wielodoniczek i robię wysiew wielonasienny. Mieliśmy tu problem z podlewaniem i zalaniem. Wyjaśnię to. Ale zasadniczo możesz tutaj zobaczyć sadzonkę bazylii. Rośnie właściwie w prawie niczym. Są niesamowite jako sadzonki, nie potrzebują wiele wilgoci wokół swoich korzeni ani wody.
Lubią powietrze i korzenie bazylii. I mam całkiem sporo wermikulitu w tej ziemi. Widzisz, wypada. Nie była zbyt mocno wciśnięta. I nie chcę, żeby były zbyt mokre, więc jest kilka takich szczególnych rzeczy. I tak samo jest właściwie z ogórkami i melonami. Ten melon, który ci pokazałem, doniczka jest dość lekka. To dobry sposób, żeby ocenić, ile wilgoci jest w tacy, doniczce czy czymkolwiek. Po prostu podnieś ją. Według mnie to ma średnie znaczenie. Z czasem wyczujesz, jak to jest, po prostu trochę to robiąc. Ten wydaje się bardzo lekki i to jest w porządku. Aby sprawdzić, czy rośliny potrzebują podlewania, obserwuj je w słoneczne popołudnie. Jeśli zauważysz więdnące liście, to znak, że roślina potrzebuje wody. Ale to nie koniec historii. Liście roślin więdną jako mechanizm obronny, po prostu trochę zasypiają, gdy nie mają wystarczająco dużo wody, a potem bardzo szybko się podnoszą. Więc po prostu miej oko na swoje rośliny w naprawdę jasne dni, tak jak dzisiaj, kiedy będziemy mieli bardzo słoneczny dzień. I prawdopodobnie podleję drugi raz. Zrobię pierwsze podlewanie, żeby Ci pokazać. Wspomnę jeszcze o kilku innych roślinach. Pory właśnie zaczynają wschodzić. Te rośliny nie są wrażliwe na mróz, ale pochodzą z późniejszego siewu. Więc nie sieję porów za wcześnie. Gdy robię to w lutym, często przedwcześnie wybijają wpędy kwiatowe. Więc wysiewam je w kwietniu i one są właściwie jedynym warzywem tutaj, które jest odporne na mróz. Wszystko inne są tu przykłady. Dzieje się też coś innego. To są aksamitki, aksamitki francuskie. Niskie aksamitki francuskie bardzo lubię jako roślinę bazową pod pomidorami, ogórkami i melonami na przykład. Wyglądają pięknie i prawdopodobnie trochę odstraszają szkodniki. Wydzielają substancję zwaną limonenem, która odstrasza mszyce. Do doniczek przesadzamy także kilka pomidorów. Więc masz, jak wspomniałem tutaj, kiedy dochodzą do tego etapu, korzenie są już dość rozrośnięte. Są też, jeśli nie będziesz ostrożny na tym etapie, od teraz te rośliny robią się całkiem duże i zaczyna im brakować światła. To oznacza, że będą się wzajemnie wyciągać. I szukając światła, tak się wyrosną na bardzo długiej łodydze. Więc wsadzenie ich do doniczki, tak jak tutaj, właśnie to zrobiliśmy, więc ta jeszcze się za bardzo nie ukorzeniła. I to oznacza, że potem będzie rosła dość szybko. Ta roślina w ciągu dwóch tygodni przy tak jasnym słońcu może z łatwością urosnąć aż do tego miejsca. I nie mam jeszcze miejsca, żeby je posadzić. Wciąż zbieramy plony w tunelu foliowym tutaj w szklarni, więc czas jest odpowiedni. Nawet jeśli wygląda jeszcze dość mało, teraz naprawdę zacznie szybko rosnąć.
Wspomnę jeszcze o jednej roślinie. To seler naciowy i seler korzeniowy. Dla mnie najlepszy czas na ich wysiew to połowa marca w tym klimacie. Nie są zbyt wrażliwe na mróz, zniosą trochę przymrozków, ale nie powinny być wysiewane zbyt wcześnie, żeby mogły ładnie rosnąć po przesadzeniu tutaj w połowie maja. Czekamy do ostatnich przymrozków, to wygląda dobrze. Widać, że mają już ładnie rozwinięty system korzeniowy i jeszcze dużo czasu na dalszy wzrost. No, mają tam dużo miejsca, nie rosną szybko, więc zauważyłem, że czas od wysiewu do przesadzenia jest wyjątkowo długi. Może wynosić nawet do dwóch miesięcy. Dobrze, podlejmy je trochę. Ja myślę, że wiele osób martwi się podlewaniem roślin od góry i moczeniem liści, ale to jest całkowicie w porządku. Można tak robić. Wiecie, można używać mat kapilarnych, ale to już zupełnie inna sprawa do nauczenia się. I chociaż to na pewno jest inwestycja, to jednak uważam, że o wiele prościej jest podlewać ręcznie od góry. I cały czas przestawiamy tu rośliny. Wiecie, one po prostu zawsze stoją na ławce. Zasadniczo chodzi o to, żeby pod spodem była przestrzeń na powietrze albo możliwość odpływu wody. Nigdy nie powinny stać na twardej powierzchni. Na przykład pod tymi roślinami na górze inspektu mam ramę z palet, czyli drewnianą ramę z przerwami, które pozwalają wodzie swobodnie odpływać. To oznacza, że nie można przelać roślin i właśnie tak to robię. Dzięki tej metodzie, jeśli coś potrzebuje więcej wody, po prostu podlewam wolniej. Nieustannie obserwuję rośliny i dostosowuję podlewanie do ich indywidualnych potrzeb. Większość warzyw ma podobne wymagania uprawowe. Pomidory potrzebują nieco więcej opieki, więc stąd mogę sięgnąć, by to zrobić. Trzeba tu trochę umiejętności, jeśli chodzi o uzyskanie ładny, równomierny przepływ, więc potrzebujesz dobrej końcówki. To jest dość stara konewka i bardzo drobna końcówka, którą od czasu do czasu przepłukuję, żeby wszystkie otwory były drożne. Dbam o to, żeby moje beczki na wodę były bardzo czyste. To ważne. Nie chcesz, żeby twoja konewka zapełniała się brudem. Czysta woda. W tej chwili to właściwie woda z kranu, bo nie padało tu od czterech tygodni, więc musimy napełniać beczki ręcznie. A teraz przyjrzymy się, jak faktycznie wysiewać kilka nasion, żeby dać Ci trochę informacji na ten temat.
Jeśli chodzi o sezon siewu i to, w co będziesz je wysiewać, mam tu kilka przykładów. Są to zaprojektowane przeze mnie tacki modułowe, umożliwiające łatwe i estetyczne wysuwanie sadzonek. To jest mangold wysiany zaledwie dziewięć dni temu, a właściwie nawet mniej, myślę siedemnastego kwietnia, czyli to jest mm, tydzień. To dokładnie tydzień i wykiełkował po pięciu dniach w domu, a zostawiłem go może o jeden dzień za długo. Chociaż wtedy szybko wyrastają długie łodygi, więc trzeba uważać i trzymać je w pełnym świetle tak długo, jak to możliwe. Gdy zaczną rosnąć, więcej szczegółów na ten temat znajdziesz w moich wcześniejszych filmach na YouTubie. Więc moduły Ray tutaj robię mały eksperyment, właściwie są dwa różne rodzaje kompostu. Używam jednego, który jest dość zdrewniały, trochę drewna, które przesianie zrobiliśmy właściwie z butchera, a drugi to komercyjny kompost do doniczek. A to, co chcę zrobić, to po prostu wysiać kilka nasion, żeby dać Wam pojęcie, wiecie, to są nasiona na ten sezon, więc to jest właśnie siew teraz, na przykład kukurydza cukrowa. Mój sposób to po prostu położenie ich na wierzchu, chociaż pewnie byłoby łatwiej, gdybym zrobił małe dziurki. Nie musicie tego robić, bo ja mam tendencję do wypełniania moich tacek, komórek tak pełno jak się da. Ponieważ te komórki modułowe nie są duże, po prostu zrobię małe wgłębienia, żebym mógł wyraźniej widzieć, gdzie siać. Przy wypełnianiu tacki nie bójcie się, jeśli wydaje się, że ją przepełniacie, bo w ten sposób będziecie mieli wystarczająco dużo kompostu, a kiedy podlejecie, to wszystko się osadzi. Więcej niż myślicie, że się osadzi. Teraz to jest cukinia i znowu tylko jedno nasiono na wierzchu. Jest pewna mitologia dotycząca tego, jak trzeba siać te nasiona i czasem możecie usłyszeć, że trzeba je położyć na płasko, bo tam wyrośnie korzeń z tego płaskiego końca, a tak naprawdę to nie jest tak. One po prostu lubią być położone płasko na wierzchu. To najłatwiejszy, najszybszy sposób i działa naprawdę dobrze. Tak samo jest z ogórkiem i innymi dyniowatymi. A teraz mamy pory. Nie będę teraz wysiewał dużo porów, ale chcę Wam pokazać ideę wysiewu wielonasiennego. Rezultat zależy od jakości kiełkowania nasion, ale nasiona pora nie są duże, więc dość trudno jest odliczyć idealną liczbę, czyli prawdopodobnie pięć. Bo trzeba założyć, że jedno prawie na pewno nie wykiełkuje, więc jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szczerze mówiąc może być nawet sześć. Ale właśnie w ten sposób bym wysiewał po kilka nasion. I one po prostu leżą w tym małym wgłębieniu. Możesz je trochę bardziej docisnąć albo po prostu posypać jeszcze trochę kompostem na wierzch. Nie chcesz zakopywać nasion zbyt głęboko. To prawdopodobnie największy powód, dla którego wiele nasion nie wschodzi, bo zostały przyduszone kompostem na wierzchu.
Zasada jest taka. Te nasiona są duże, więc możesz zobaczyć, jak są grube, że nakładasz na nasiono tyle kompostu, ile wynosi jego grubość. To byłoby idealne, chociaż w praktyce jest to dość trudne do wykonania i zamierzam wysiać trzy z nich. Możesz wysiać dwa. To zależy od buraka liściowego, ile roślin tak naprawdę chcesz mieć. Jeśli, jeśli chcesz mieć mniej roślin, wtedy liście będą większe i to lepsze do gotowania. Ale możesz uprawiać buraka liściowego na sałatki. Wtedy możesz wsadzić trzy lub cztery nasiona zamiast dwóch czy trzech. Posiałem już większość buraka liściowego, teraz testuję tylko dwa rodzaje kompostu. Nie jest łatwo znaleźć dobry kompost. Częściowo dlatego, że z roku na rok przepis na kompost się zmienia, więc kiedy znajdziesz dobry kompost w jednym roku, a potem firma kompostowa doda coś innego w następnym roku. Dlatego przez lata wahałem się, czy polecać jakąkolwiek konkretną markę. To było dla mnie ironiczne, że tej jesieni miałem dwanaście lat z rzędu naprawdę dobre wyniki, z tym jednym, który jest lepszy niż złoto, i naprawdę ich polecałem, głównie dlatego, że chciałem pomóc ludziom znaleźć dobry i niezawodny kompost. Zrobili coś innego tej zimy, nie wiem jeszcze co, ale pierwsza partia, którą od nich miałem, nie dała dobrych sadzonek. To ten sam kompost, którego używam tutaj teraz i myślę, że miał w sobie trochę kompostu z zielonych odpadów, który był zbyt świeży. Wiesz, waham się to powiedzieć, nie mogę być pewien, a poza tym ci ludzie są profesjonalistami, powinni wiedzieć, co robią i zazwyczaj wiedzą, ale czasem popełniają takie błędy. To trochę rozczarowujące, więc wiesz, jeśli masz możliwość w swoim ogrodzie, żeby zrobić własny kompost, to warto to rozważyć i będziesz wiedział, na czym stoisz. Bardziej to dotyczy większych nasion, które wciskam. Gdyby to były na przykład pory, to bym tego nie robił, bo one tego nie potrzebują, ale nawet dzieciak na tym skorzysta. Więc po prostu upewniam się, że jest dobry kontakt, potem na wierzch sypię trochę kompostu, podlewam i przechodzimy do fazy kiełkowania. Kluczowe jest to, że nasiona do kiełkowania zazwyczaj potrzebują trochę więcej ciepła i idealnych warunków niż później do wzrostu, więc tutaj dom może się przydać. Na tym etapie nie potrzebują światła. Nasiona nie potrzebują światła do kiełkowania, z jednym wyjątkiem, którym jest seler i seler korzeniowy. Tych nie przykrywaj kompostem i trzymaj w świetle. Ale te mogą być w ciemności podczas tej początkowej fazy kiełkowania i Dlatego możesz to robić w domu, wiesz, to nawet nie musi być na parapecie, po prostu gdziekolwiek, gdzie jest ciepło, to ciepło jest im potrzebne, szczególnie w nocy. Ta szklarnia jest ciepła w dzień, ale w nocy temperatura nawet tutaj spada poniżej pięciu stopni Celsjusza, czyli około czterdziestu stopni Fahrenheita i to zatrzyma kiełkowanie nasion, szczególnie tych rodzajów nasion, które są czerwone, mają w genach, że nie kiełkują, dopóki nie jest ciepło, inaczej po prostu się nie udadzą. Więc te są gotowe do podlania, a potem są gotowe na trochę ciepła. I generalnie powiedziałbym, że około pięciu dni będzie. Czasem, kiedy po wysianiu prawdopodobnie będziesz chciał przenieść swoje nasiona do pełnego światła. Właściwie to jest ciekawe. Przy podlewaniu widać, jak woda znacznie szybciej wsiąka w drewno, a dużo wolniej w to. Myślę, że ma trochę za dużo bardzo drobnej masy z tych zielonych odpadów, co może na dłuższą metę pomaga w uprawie ładnych sadzonek. W kompoście do doniczek znajduje się wiele składników odżywczych. O jego jakości decyduje szereg różnych aspektów. Ja mam nadzieję, że podobało Ci się poznawanie pomysłów na uprawę roślin ciepłolubnych. Nie spiesz się z tym i upewnij się, kiedy u Ciebie występuje ostatni przymrozek.